Czy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku da się złożyć komputer do gier do pięciuset złotych? Dzisiaj to sprawdzimy. Przygotowałem dla Was propozycję takiego komputera. Oczywiście będziemy używać używanych części z portali takich jak Allegro czy O L X. Cel na odcinek jest prosty. Nie będę bazować na okazjach, lecz złożę zestaw, który jest łatwo powtórzyć każdemu w każdej chwili. Tak więc odpaliłem Allegro i zacząłem szukać bazy pod naszą gamingową bestię. Po dłuższych poszukiwaniach znalazłem ciekawą ofertę. Jest nią potężny biurowy komputer Dell Vostro trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt. Wybierając swój egzemplarz, szukajcie wersji Tower. Jest to mega ważne, gdyż pozwala ona na montaż kart graficznych w normalnym standardzie. Nasza machina posiada procesor Intel i pięć sześć tysięcy czterysta, dysk S S D dwieście czterdzieści gigabajtów oraz osiem gigabajtów RAMu. Ta specyfikacja pozwoli nam na płynne granie w średnio wymagające gry. Dla bogatszych można dołożyć jeszcze jedną kość RAMu, tak by mieć szesnaście gigabajtów, co polecam zrobić. Dobrze. A więc brakuje nam jeszcze jednej rzeczy, mianowicie karty graficznej. Przeszukując O L X-a znalazłem taką kartę graficzną. Jest to G T X jeden sześć pięć zero w wersji mini za trzysta złotych. Podsumujmy sobie koszty. Komputer biurowy kosztował nas dwieście dziesięć złotych, a karta graficzna trzysta złotych. Tyle wystarczy, by stworzyć swoją budżetową bestię do grania. Dobrze. A jak sobie nasz zestaw radzi w grach? Oto kilka testów w bardziej popularnych tytułach. Jak widzicie, da się grać w dwa tysiące dwudziestym piątym roku za pięćset złotych. Napiszcie w komentarzu, czy film Wam się podobał i czy chcecie komputer w innej półce cenowej.